www.pilskisport.pl. Sport w Pile. Sport w Pile.
Eleonora Dziękiewicz.
Pani Eleonoro, mecze PTPS-u z Muszynianką zawsze są emocjonujące, no i często kończą się niespodziewanymi wynikami, tak jak dzisiaj.
A szkoda, że to są niespodziewane wyniki i my przegrywamy. No ale rzeczywiście dzisiaj Piła była bardzo, bardzo ciężkim przeciwnikiem dla nas.
Czego zabrakło wam, drużynie Muszynianki, aby w Pile ugrać choćby seta albo wywieźć jakiekolwiek punkty?
Wie pan, no tak ciężko jest na gorąco po meczu powiedzieć. Nie przeglądałam statystyk, więc nie wiem. Ale wydaje mi się, że takim głównym powodem jest ogromna ilość błędów naszych tak naprawdę. Robiłyśmy ich mnóstwo i na zagrywce, i w ataku. No praktycznie w każdym elemencie i w każdym secie.
Muszynianka gra również w rozgrywkach Ligi Mistrzyń. Gracie tych spotkań sporo, może czujecie się trochę przemęczone.
Ja nie sądzę, żebyśmy były przemęczone. Jesteśmy dobrze przygotowane do sezonu. Aczkolwiek rzeczywiście wczoraj jechałyśmy 13 godzin do Piły i być może ma to jakiś wpływ, ale nie chciałabym tego zrzucać, nie wiem, na zmęczenie. Takie mecze się zdarzają, trzeba je grać.
W drużynie prowadzonej przez Bogdana Serwińskiego jest szereg zawodniczek, które w przeszłości grały w Pile, również pani. Czy przyjazd do Piły budzi w pani jakieś dodatkowe emocje?
Nie, nie budzi we mnie żadnych emocji. Jest jak każdy inny, ale zawsze z wielkim sentymentem tutaj wracam. Bardzo dobrze mi się tutaj grało i były to dobre 3 lata.
www.pilskisport.pl. Sport w Pile. Sport w Pile.